Hi guys, I'm Marty. Nie, zaraz, to nie ten kanał. Zmyliło mnie granie w dwójkę. Tak, dostałam kilka requestów, zna- znaczy właściwie dokładnie to w liczbie dwa, em, żeby zrobić serię z dwójki. A jako że to jest moja ulubiona część Simsów, to nie trzeba mnie długo namawiać. Więc yy, proszę bardzo. Em, zainteresowałam się ostatnio tak zwanym Asylum Challenge, czyli, czyli wyzwaniem, w którym jesteśmy w szpitalu psychiatrycznym albo w jakimś ośrodku terapeutycznym, czy schronisku, czy coś w tym stylu. I mamy pewien cel do wykonania i tak dalej. Y, możemy grać tylko jednym simem. Ja wybrałam sobie akurat ją. Jest to Emma. A, i w ogóle mam nadzieję, że wam nie przeszkadza, że gra jest po angielsku, bo no jakoś niespecjalnie mam ochotę zmieniać język w tej i we w te, więc po prostu mogę mieć czasami tylko problem z powiedzeniem po polsku pewnych rzeczy, bo niektóre nawet nie wiem, jak są, jak zostały przetłumaczone, więc bo, bo nie grałam we wszystkie dodatki po polsku nigdy, także tak, także wybaczcie mi, jeśli coś takiego będzie miało miejsce. Postaram się jakoś w miarę ogarniać. Tak, więc celem w ogóle tego wyzwania jest spełnienie życiowego pragnienia naszego Sima, którym, którego prowadzimy. Ona akurat chce, chce osiągnąć dziesiąty poziom w karierze Intelligence, czyli w sumie nie wiem, jak ona się po polsku nazywa, inteligencja może? Albo jakoś inaczej. No w każdym razie, no to te takie różne teorie spiskowe, kosmici i takie tam rzeczy. Tak, i to, to musimy dla niej zrobić i ogólnie y, wszystkimi innymi simami nie możemy sterować. Dlatego do tego challenge'u wybrałam dwójkę, a nie czwórkę, bo po pierwsze w czwórce mam już y, jakąś y, serię swoją, a po drugie, no przyznać trzeba, że akurat simy w dwójce są takimi, no, głuptaskami raczej, więc to może być dość zabawne, co oni będą wyprawiać, jak nie będę nimi sterować. W trójce to by nie był w zasadzie w ogóle challenge, bo tam spełnić pragnienie życiowe to jest w ogóle pestka, po pierwsze, a po drugie oni są dość mądrzy, nawet w porównaniu do czwórki, bo i tak w czwórce są znowu idiotami. Ym, tak, w trójce są bardzo mądrzy i oni by sobie bez problemu sami poradzili, także chyba żeby się, nie wiem, zacięli albo coś. Dobra, wystarczy tego gadania, Jezus Maria. Ah, dobrze. Tak, więc teraz przedstawię wam króciusieńko tylko postacie, które stworzyłam. Agata. Agata jest zwyczajnie na odwyku, jest po prostu uzależniona od narkotyków. Myślę, że trochę nawet widać po niej. Derek. Derek jest po próbie samobójczej i bo bardzo chciał zostać gwiazdą rocka i był w tym bardzo aktywny i bardzo zaangażowany i bardzo brał to na poważnie, a jednak mimo wszystko nie udało mu się, więc jest w chronicznej depresji w tym momencie.
Yy, tak, tutaj klikamy na niego. Tak jest. Izak. Jest bratem Dereka, wspomnianego przed chwilą. Właściwie jest to tylko po to, żeby go wspierać i pilnować, żeby czegoś nie odwalił. Jest w zasadzie normalny. Chociaż kto wie. Joe. Cóż, Joe bardzo chce założyć rodzinę, ale niestety nie idzie mu to ze względu na e, skrajną nieśmiałość i dość dziwne wymagania co do płci przeciwnej. Dość nieosiągalne w obecnych czasach. Przybył tu, żeby się zmienić. Mariana. Hmm. Mariana jest po prostu dziwna. Merta. Jest tutaj na odwyku również. Z powodu okropnej obsesji na punkcie koloru żółtego oraz kokardek, co całkowicie dezintegruje jej życie. Peter. Brat Agaty. Chce być sławnym naukowcem, ale niestety jego uzależnienie od telewizora i gier komputerowych nie pozwala mu na to. W dodatku jest bardzo leniwy. Nigdy nie podszedł do swojej pasji na poważnie. I został tutaj wysłany, żeby się ogarnąć. No dobrze, to jak przedstawiłam wszystkie postacie, to teraz yy, powinnam tak yy, zmienić im kubraczki. A, jeszcze co do w ogóle miejsca zamieszkania, no to mamy taki oto ośrodek. Jest pięć sypialni, bo takie są zasady, mimo że z ośmiu simów ma być pięć tylko łóżek. Yy, tam łazienki, yy, ko- koedukacyjne, żeby to już nie komplikować. Tutaj jest taki kącik z roślinnością, który oczywiście nie... To jest taki balkon, ale z szybami, żeby nikt nie miał niemądrych pomysłów. Yy, no i tutaj jest taki pokój aktywności, żeby można było sobie umiejętności zdobywać i rozrywkę i tak dalej. No i tutaj jest taka skromna stołówka, okej. No oczywiście wszystko jest ogrodzone murem, no bo jak, jak, jakby inaczej. No dobra. To, to jest taki w sumie trochę miejscami wygląda jak więzienie, ale w sumie chyba nawet przyjazne. Okej, no to zmieniamy teraz stroje. Chciałam im zostawić ich oryginalne stroje, żeby mieli jakąś osobowość zawartą w tych ciuszkach. To jednak jakby wszyscy byli tak po prostu na biało od początku ubrań, to by było takie trochę nie za bardzo. No dobrze, więc teraz yy, yy, tak, przebieramy się wszyscy w, w jedno i to samo i gramy. Dobrze, więc wszyscy mają już swoje kubraczki. Dla kobiet wybrałam takie coś. O. A dla mężczyzn... O, taki biały. Wszyscy mają szare piżamy, o ile nie zapomniałam komuś ustawić. Yy, mam nadzieję, że wszystkim ustawiłam.
No dobrze, więc od tej pory już nie mam prawa klikać na żadnego innego sima. Właśnie w tym momencie zaczyna się moja rozgrywka. Jeśli okaże się, że, że zapomniałam czegoś kupić, to będę musiała to kupić w trakcie, jeśli to będzie coś ważnego. Albo jeśli się okaże, że coś nie działa, ale generalnie już raczej nie powinnam y, rearanżować wnętrza tego, tego, tegoż miejsca. Także no, w tej chwili zaczynamy. Tutaj Emma sobie siedzi, a wszyscy inni zaczęli już ro- robić różne rzeczy sami z siebie. Także na razie całkiem fajnie to wygląda, muszę przyznać. Akurat dresy i takie tam to wszyscy mają tam swoje, bo tylko piżamy i codzienny im ustawiłam taki jeden dla wszystkich, a reszta to tam mało istotne. Oczywiście jeśli kiedyś przypadkowo gdzieś tam prawym przyciskiem, jako że kamerą ruszam prawym przyciskiem często, to jestem normalnie strasznie przyzwyczajona do tego, e, to jeśli zdarzy się, że przypadkowo kliknę na kogoś, no to to się oczywiście nie będzie liczyło jako przegrana czy coś, bo to totalny przypadek. E, tylko po prostu od razu kliknę na M z powrotem i będzie okej. Nie wiem jeszcze, ile mam tr- ma trwać ten, te, to wyzwanie, ale się dowiem. Na razie to tylko taki wstępny odcinek. Dobra, Merta, przestań czytać, bo potrzebujemy gazety, halo. Komputera nie mają, bo to trochę za bardzo easy mode, po pierwsze, a po drugie ze względu na Petera, który jest uzależniony od gier. Telewizor i tak jest, ale nieważne. Halo? Halo? Mo- mogłabyś przestać czytać? Nie? Podawanie posiłków nie jest chyba dozwolone, z tego co wiem. Każdy ma w swoim zakresie jeść. Także to też zrobi Emma. Teoretycznie jak czytałam w zasadach, oczywiście przeczytałam zasady, jak już zrobiłam moich simów, więc... Bo mnie jakoś tak naszło po prostu na, na, na zrobienie tego, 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 tej rodziny. Więc zrobiłam tych simów nie, nie wiedząc, że teoretycznie mają nie mieć żadnych relacji między sobą, w sensie nie być spokrewnieni i tak dalej, a u mnie akurat dwoje, znaczy są, jest, są dwie pary rodzeństwa, ale to chyba nie, nie ma większego znaczenia. Gdyby to było małżeństwo, to albo ojciec, córka, albo coś takiego, to miałoby większe znaczenie, ale jeśli to tylko rodzeństwo, no to bez przesady. Zresztą stwierdziłam, że to całkiem realistyczne, że jednak jest jakieś rodzeństwo. Także, żeby nie było, że to tylko taka grupa obcych simów. O, pani, pani, pani Gypsy przyszła. Nie chcemy pani. Nie chcemy się swatać z nikim. Bardzo mi się ogólnie podoba sama idea zostawienia simów samopas, bo akurat, a zwłaszcza w dwójce, bo to naprawdę bardzo ciekawe rzeczy mogą z tego wyjść. <laughs> Okej. W końcu można znaleźć pracę, jas.
Yy, to może najpierw to zrób, zanim ktoś ci ukradnie gazetę znowu. Dobra, i teraz szukamy intelligence, żeby było. Nie. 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 A, zapomniałam. Yy, też jedną z zasad jest to, że mają mieć tylko sto simoleonów, więc y, zrobiłam tak, że mają tylko sto simoleonów teraz. <clears throat> Także jak ich nie będzie stać na coś, bo Emma nie będzie mogła znaleźć pracy odpowiedniej przez jakiś czas, to, to, to niestety trzeba będzie jakoś przetrwać. Do inteligencji potrzebna ci... O, no i już jest rzecz, o której zapomniałam. Szachy. No szachy przecież, no. No przecież. Gdzie ja mam te szachy postawić teraz? To jest dobre pytanie. Dobra, gdzieś musimy zmieścić, gdzieś musimy wcisnąć. E, czy one się tu zmieszczą? Tak sobie. O, a może tu gdzieś? Nie, nie za bardzo. Może pod telewizorem? Dobra, tutaj tak wciśniemy, dlaczego nie? Eee, jakieś krzesła, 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 może takie, haha, nie, nie, może nie. A może takie? Przepiękne? Nie no, taki tron. Eee, dobra, takie jakieś zwykłe z Ikei, co za różnica. Eee, okej. Aha, ty masz już umiejętność, a ty, ty już wiesz, co tu będzie potrzebne. Ty już wiesz. Chociaż nie wiem w sumie, czy ty wiesz, czy ty po prostu jakieś losowe masz. Nie no, cooking to ci się raczej nie przyda. Wiem, że na pewno logika i... Yy, i, i nie pamiętam, co jeszcze. Chyba sprzątanie też. Więc w sumie ona, czy ona się chce sprzątanie uczyć? Nie. Okej. To nie. Na razie masz mało zabawy, to w sumie pograj sobie w te szachy. A gdzie ja je... A, dobra, <laughs> już zapomniałam, gdzie je postawiłam, okej. No i jeszcze czegoś zapomniałam. Śmietnika, kurde, zapomniałam. Zawsze zapominam o śmietniku i o telefonie. Telefon akurat nie jest nam potrzebny, ale o śmietniku zawsze zapominam. Zawsze same shit. Dobra, to teraz... Dobra, już, już nieważne. Już utrudnię sobie grę za karę, że zapominam o, ty, o tylu rzeczach. Już nie będę tego zwiększać do stu. Już koniec. O, ten się tyle naćwiczył, że, że jest teraz w dobrej formie, okej. No to se idź spać. To jest, wiesz. E, okej. To... <laughs> To tak trudno było po prostu pójść do łóżka? Nie miałeś tak daleko. I to wszyscy się martwią o ciebie. A. A. A nie, oni poszli z, z, narzekać na śmietnik. Okej, nieważne. Ja podejrzewam, że oni sobie nie będą tutaj radzić i że oni wszyscy poumierają, tylko moja Emma jedyna zostanie.
Bo, bo z mojego doświadczenia, z, z doświadczenia wiem, że niestety to, to nie, nie, nie działa w taki sposób. A że, że, że oni sobie nie radzą sami. O, tutaj właśnie widać, że w ogóle what? No w każdym razie to będzie dość ciekawe. Ale, ale o co ci chodzi? No przecież Emma normalnie zrobiła sobie kanapkę. Co ty masz za problem? O co chodzi tym ludziom? I oczywiście będą napychać gębę w lodówce zamiast zrobić sobie coś konkretnego do jedzenia. Okej. Ten fajnie pomarańczowy jest okej. W każdym razie, no tak się kończy trening, no niestety, jeśli się nie dba o siebie odpowiednio. Mm, on wygląda trochę na, na takiego, na takiego przesadnie ambitnego, hmm, któremu nic nie wychodzi. No dobrze. O nie, starzenie się włączyłam, znaczy nie wyłączyłam właściwie, dobra. To teraz wyłączymy, bo to ma trwać ileś tam x dni, więc y, nie chcę, żeby była stara, jak skończy. Bo może ją potem wrzucę do mojej gry czy coś, jeśli się uda. A, więc y, jeszcze jest taki problem, że nie można było kupić y, żadnych alarmów, więc jeśli wybuchnie pożar, to to będzie najgorszy koszmar. Nie kupiłam im najtańszej lodówki, co prawda. Y, kuchenki. Dlaczego ja mylę te dwie rzeczy? Y, ale no nadal, nie, jak nie umieją za bardzo gotować, chociaż widzę, że oni się za gotowanie za bardzo nie biorą na razie, ale w końcu się wezmą, więc y, y, tak. Myślę, że jeśli sytuacja będzie mocno dramatyczna, że oni w ogóle nie będą jeść, to Emma od czasu do czasu coś poda jednak, bo, bo jeśli mają tak wszyscy w, jeden, w, w pierwszy dzień od razu umrzeć, to będzie trochę bez sensu. Będzie się mijało zupełnie z celem. Tam jak z dwie osoby na przykład umrą kiedyś, no to dobra, zdarza się, zwłaszcza w Simsach dwójce, ale w jedynce to dopiero by był challenge. Ale no. I zapomniałam o, o oświetleniu tutaj. Dobra, to już kiedy indziej się tym zajmę, trudno. No, no dobrze. Jedna lodówka na tylu simów to jest... <laughs> To jest bardzo, bardzo duże wyzwanie. Dobra, Emma, wystarczy tego szachowania. Weź teraz... Ym... Nie no, jak tak dalej pójdzie, to naprawdę oni tam poumierają jeden po drugim. No zobaczymy, jak to będzie. Może zapiszę to w tym momencie. Na wszelki wypadek. Uroki dwójki. Wspaniała gra. No dobrze, no to w takim razie Emma musi teraz... Możesz więc co chcesz. Na przykład, jeśli chcesz się nauczyć yy, gotowania, to ja ci absolutnie nie bronię. Mniejsza szansa na pożar. Tak, więc ten pożar będzie musiał przez Emmę być akurat ugaszony, chyba że któryś z simów w, jak, w jakiś sposób Postanowi spróbować ugasić, ale raczej to jest mało prawdopodobne, więc Emma będzie musiała to zrobić, jeśli będzie pożar. Także fajnie. To będzie już trochę za długie jak na taki wstępny odcinek, więc zagram tylko do jutra rana. Zobaczymy, co się stanie z tymi ludźmi tutaj. Bo widzę, że nagle na razie wyglądają przez okno zamiast jeść. Czy ktoś przyniesie mi jedzenie? O co wam chodzi z tym blatem? Przecież ma, macie tam jeszcze dwa wolne blaty. W ogóle bez sensu zupełnie. O Boże, o Boże, o Boże. O, myślałam, że będzie gotować dalej. Jezu, że naprawdę oni są takimi idiotami tutaj, że już w pierwszy dzień mi poumierają z głodu? Ale jaja. O, ten się obudził. <laughs> I śmierdzi. No nie! O Boże, masakra. Ta już się wściekła na kogoś, ciekawe na kogo. No czy ktoś skończy w końcu ten, ten, ten makaron z serem zrobi w końcu? No, to, to już, no już prawie, no. No dziękuję ci bardzo. Wow, Mariana, bohaterka dnia, ale to pewnie tylko jedna porcja. O Boże, nie, podała. Wszyscy prawdopodobnie zjedzą, wow. Yy, tak, chciałam powiedzieć, że zagram tylko do następnego dnia i zobaczę, czy w gazecie będzie ta praca, której Emma szuka. I to się, i to od razu się zepsuło. O mój Boże, jak wszyscy teraz jeszcze zatrucie pokarmowe będą mieli, to dopiero będzie jazda. Boże, uwielbiam to wyzwanie, wspaniałe jest po prostu. Tak, tak się można... Dobra, wiesz co, Emma, ty może nie jedz tego. Ty się może... O, ten się oczywiście w zlewie myje, klasik. Ty sobie zjedz może, może gotowe danie i, i będzie okej. A na kogo ty się, przepraszam, wkurzyłaś? Co ty, dlaczego, dlaczego jesteś jakaś taka wściekła? O, o co chodzi? A, że on tam jest nagi i nie możesz tam wejść? Nie no, przecież to... Dobra, to najpierw się wykąp. Wykąp! Hmm. Wow, jestem geniuszem. Nie zrobiłam nawet pryszniców. Co za geniusz. Wspaniałość w każdym calu. Ja rozumiem, cholera, o oświetleniu zapomnieć, o szachach zapomnieć, o nie wiem jeszcze czym. Yy, a może inaczej ustawię te prysznice w sumie. O, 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 o tym, o, o, o koszu na śmieci zapomnieć. Ale kurde, o prysznicach? No co za debil! Dobrze. W końcu mamy wszystko. Dobrze, możesz teraz się wysikać i, i wy, wy, wyprysznicować. Oczywiście, jeśli wszystkie łóżka będą zajęte w jakiś sposób, co już w sumie, już w sumie powoli, powoli się dzieje, już dwa tylko zostały, to trzeba będzie sobie radzić jakoś inaczej, albo spać na kanapie, albo w ogóle nie spać. Także fajnie. Nie, ogólnie naprawdę w, Jak, jak na razie bardzo mi się podoba. <laughs> Będzie dobra beka z tego, co te simy wyprawiają tutaj. A jeszcze jak się zatrują, to już w ogóle. Dobrze, teraz jak nikt się nie myje nago w tym, to, to możesz sobie zjeść faktycznie ten, to gotowe danie i pójść spać. O nie, wszystkie łóżka zajęte. No i co zrobisz teraz? Musisz iść się zdrzemnąć. Ten zapiekanki nagle zrobił, okej. Dobrze, że inne simy mają tendencję do podawania posiłków. To jest, to jest spoko. Jak, jak mają taką wolę, to okej, no fajnie, miło z ich strony. O, Merta wstała, dobra, to, to, to idziemy szybko zająć jej łóżko, biegniemy. Bie-, biegnij, dlaczego nie biegniesz? O, jej nie zmieniłam piżamy. Ale jej to akurat mogę... O, jej też nie. Jej to akurat mogę w każdej chwili. Dobra, to niech se śpi w szlafroku, co mnie to w sumie interesuje. A dlaczego on w bieliźnie spał? Dziwne. O, jeszcze tutaj można drzemać. Kurde, jakie oszukaństwo. <laughs> Niektórzy śpią w bieliźnie sami z siebie, to dziwne trochę. A może ona też? Huh. Bardzo możliwe. Trudno, żebym jeszcze bieliznę im wszystkim taką samą stawiała. No to już sorry, to już jest trochę za bardzo intymne. <laughs> No nie! Uwielbiam, to jedna z moich ulubionych rzeczy w tej, w tej grze, że można, kurde, ryjem w jedzeniu zasnąć. Total. Dobra, czekam aż wstanie i tyle. Lepiej się dobrze wyśpij, nieważne, że już jest jedenasta, bo wiesz, z tymi łóżkami to różnie bywa, więc trzeba korzystać, póki się ma. Okej, teraz powinna powoli wstawać. Dobra, to pierwsza rzecz, którą zrobisz, to będzie po prostu szukanie tej pracy. Jeśli nie znajdziesz, to kończymy. Jeśli znajdziesz, to też kończymy w sumie, ale jak znajdziesz, to będzie spoko. No nie, no, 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 no co? No oddawaj mi tę gazetę, człowieku, no. No nie, dobra, to najpierw zjedz coś. O, ktoś robi chyba kanapki, to poczekaj na te kanapki i ustaw sobie piżamę. O Jezus Maria. Ciężkie życie jest, kurde, w tym asylum, naprawdę. To. Okej. Nie. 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 No i pupka. Dobra, to idź zjedz kanapkę, a ja zakończę odcinek. Tak jest. Dobrze, także dziękuję wam bardzo za oglądanie tego cudownego odcinka. Challenge mi się do tej, do tej pory jak na razie <laughs> bardzo podoba. Zdecydowanie na, nagram kolejny odcinek. E, czy tego chcecie, czy nie. Jeśli też jecie, to smacznego. Jeśli zamierzacie iść spać, to dobranoc. Jeśli zamierzacie zasubskrybować, to proszę bardzo, ale do niczego nie zmuszam. E, No tak, już podziękowałam za oglądanie, a podziękuję jeszcze raz, jolo. Dziękuję wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia w następnym, w na, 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 w następnym, w następnym. Pa! Dobra, ni-, nic się nie martw. Yy, dobra, skończ jeść, yy, zrób siku i już idziemy.